Dzień dobry. Chciałam Państwu przedstawić kilka ćwiczeń przy pęcherzu nadaktywnym. Nadaktywność to taki zespół, który powoduje bardzo częste chodzenie do toalety. Co godzinę, co pół godziny. Czasami to może być powiązane z nietrzymaniem moczu, czasami są to parcia suche, kiedy wyciek moczu nie następuje. W jaki sposób poprawić działanie pęcherza? Jedną z najważniejszych rzeczy to trening pęcherza. Trenujemy pęcherz w taki sposób, że to my decydujemy o porach pójścia do toalety. Czyli w momencie, kiedy pęcherz wytwarza nam parcie, a my dobrze wiemy, że to parcie nie jest spowodowane pełnym pęcherzem, tylko na przykład stresową sytuacją, staramy się ten nie pójść w tym momencie do toalety, a przesunąć ten czas pójścia chociaż o 5-10 minut. Jak powinien wyglądać prawidłowy trening pęcherza? Wstajemy rano, idziemy robić siusiu. Opróżniamy pęcherz na luźnych mięśniach i zapamiętujemy czas, w którym byliśmy w toalecie. Następne wyjście do toalety powinno być za 2-3 godziny. Średnio w ciągu dnia powinniśmy chodzić do 8 razy robić siusiu. W ciągu nocy wolno nam wstać raz. Jeżeli częściej chodzimy do toalety, powinniśmy potrenować pęcherz. Wstajemy rano, robimy siusiu. Następne wyjście jest za godzinę na przykład. Pęcherz zbiera mocz, pojawia się parcie. Pierwsze parcie to parcie przepowiadające, które powstaje i trwa około 20 sekund. Należy w tym momencie głęboko pooddychać do przepony, pomyśleć o czymś innym niż parcie, które wytwarza pęcherz, tak żeby odwlec czas pójścia do toalety, żeby nasz pęcherz mógł całkowicie nabrać mocz. W pęcherzu może się zmieścić pół litra moczu, nawet do litra. Więc musimy wiedzieć też, ile w międzyczasie wypiliśmy wody. Jeżeli Państwo pijecie, należy pić często, ale małymi porcjami. Stawiając szklankę wody, pijemy łyczek, odstawiamy, za chwilę znowu łyczek, odstawiamy. Nie wolno nam pić od razu całej szklanki lub całej butelki wody, ponieważ w tym momencie gwałtownie Pęcherz się napełnia i powoduje parcie. Więc staramy się pić powolutku, regularnie, nie zmniejszamy ilości przyjmowanych płynów, ponieważ to powoduje zmniejszanie pojemności pęcherza i nadal pęcherz będzie wytwarzał coraz częściej parcie. Pokażę Państwu teraz kilka ćwiczeń przy pęcherzu nadaktywnym, żeby te nasze parcia były mniejsze, pęcherz prawidłowo reagował. Pierwsze z ćwiczeń zaczynamy w pozycji leżącej, kładziemy się na plecki i to będzie oddech. Prawidłowy oddech do przepony, czyli nasze żebra na wdechu rozsuwają się na cztery strony świata, na wydechu wracają do pozycji wyjściowej. Wdech, żebra w bok i wydech, żebra wracają na swoje miejsce. Nogi ugięte w stawach kolanowych, rozluźnione pośladki, rozluźniony brzuch, ręce wzdłuż tułowia, barki luźne. Kolejne ćwiczenie to podciąganie pępka ku górze. Proszę sobie wyobrazić, że przy kości łonowej do wysokości pępka macie Państwo rozporek i na wydechu chcecie podciągnąć delikatnie brzuszek, jakbyście zapinali rozporek, ale proszę nie ściskać górnej części mięśni brzucha. Robimy wdech nosem i na wydechu zapinamy rozporek, podciągamy brzuszek delikatnie w górę i wdech, puszczamy luźno. Kolejne ćwiczenie będzie polegało na uniesieniu środka krocza do wnętrza. Na wydechu unosimy środek krocza do wnętrza brzucha. Wdech, puszczamy luźno. Wydech, unosimy krocze. Pamiętamy, żeby nie ściskać nóg, nie ściskać brzucha, nie ściskać pośladków. Wdech noskiem, wydech, krocze ku górze. Wdech i wydech. Unosimy krocze. Kolejne ćwiczenie. Kość łonowa, kość krzyżowa. Zbliżamy kość do kości na wydechu, jakbyśmy chcieli zrobić z siebie kanapkę. Robimy wdech noskiem, wydech, myślimy kość do kości i puszczamy luźno. Wdech i wydech, kość do kości i puszczamy luźniutko.
Kolejne ćwiczenie to składanie tulipana. Proszę sobie wyobrazić, że wnętrze Państwa miednicy, w środku macie kwiat i chcecie tego tulipanka tak pięknie złożyć do środka, robiąc wydech. Wdech, mięśnie są luźne, na wydechu składacie tulipanka do środeczka i rozluźniamy mięśnie. Pamiętamy, żeby nogi były luźne, brzuch jest luźny. Możemy położyć sobie ręce na dole brzucha, robimy wdech noskiem i na wydechu składamy tulipanka i puszczamy luźno, wdychając powietrze. Kolejne ćwiczenie przy pęcherzu nadaktywnym to podwijanie kości krzyżowej. Na wydechu staramy się delikatnie unieść kość krzyżową ku górze. Nie podnosimy miednicy całej w górę, staramy się ją delikatnie przesunąć, zostawiając biodra na ziemi. Robimy wdech nosem i na wydechu podwijamy kość w górę. Wdech, opuszczamy, wydech, podwijamy miednicę. Wdech, robimy to na luźnych mięśniach brzucha. Nie ściskamy brzucha, kołyszemy sobie ładnie miednicą w rytm oddechu. Wdech i wydech. Podwijamy miednicę. Mamy parcia. Gdy chcemy odbarczyć pęcherz, bardzo fajnym sposobem jest uniesienie miednicy ku górze. Gdy się nadźwigaliśmy, miednica jest obciążona, pęcherz się obciążył, żeby odbarczyć pęcherz. Podłóżcie sobie Państwo poduszkę, zwinięty koc pod miednicę, tak żeby miednica była wyżej niż Państwa klatka piersiowa. W tym momencie siłą grawitacji pęcherz przesuwa się z nadcewki moczowej i może też wyeliminować parcia. Chwila odpoczynku dla pęcherza, bardzo ważna rzecz.